Powiem tak, gwiazdy mogą się ubrać dokładnie jak chcą, jak sobie idą na kanapę do wojewódzkiego. A jak na przykład mają przyjść do szkoły?
No właśnie, są szkoły takie bardziej tradycyjne i dyrektorzy, którzy mówią, o nie, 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 gołego pępka to mi pani tutaj nie będzie w szkole pokazywać. Ale są tacy dyrektorzy, którzy mówią, a niech każdy wyraża siebie. I Bartek Dajnowski, nasz specjalista od rozmów z dziećmi, tymi młodszymi i starszymi, porozmawiał właśnie o ubiorach w szkole.
Pan tego nie wie. Czy pani tego nie wie? Pan tego nie wie?
Zuziu, muszę powiedzieć, że do rozmowy o stroju no trudno mi sobie wyobrazić lepszego rozmówcę.
Dziękuję bardzo.
Jak rozumiem, strój jest dla ciebie ważny.
Tak, przez swój strój staram się jakby trochę też wyrazić siebie.
A czy z powodu twojego ubioru kiedykolwiek spotkały cię jakieś nieprzyjemności?
To bardzo często jakby słyszę jakieś wyzwiska, które są rzucane no, w moją stronę. Były takie sytuacje, że sobie chodziłam po galerii i takie grupy chłopaków zaczęli na mnie szczekać. To dostałam metalową puszką. Pusta była na szczęście, ale ludzie bardzo różnie reagują na to, jak ktoś się ubiera jakoś inaczej.
Ubieram się w ten sposób, żeby wyrażać się, co czasami wychodzi na moją korzyść, chociaż zdarzają się nieprzychylne komentarze.
A jakie przykre sytuacje, jeśli chcesz albo możesz o nich powiedzieć, spotkały cię z powodu tego, jak się ubierasz?
No, zostałem atakowany słownie, niestety raz też fizycznie w centrum Warszawy, ze względu na niektóre naszywki, jakie mam.
Ale ktoś cię pobił z tego powodu?
Trochę mnie tam podprzepychali. Zwykle jest też dużo ludzi dookoła, którzy są pomocni i wspierają mnie w takich momentach.
Ubierasz się, mam wrażenie, jednak dosyć nietypowo jak na nastolatka. Tak chodzisz do szkoły?
Na co dzień tak. Chodzenie w takim ubiorze to też pokazuje szacunek do nauczycieli. Nie przyjdziemy, załóżmy, w dresach. Tak samo byśmy nie przyszli w dresach do urzędu.
No nie, ale dzieci chodzą w dresach nagminnie i w bluzach z kapturem właśnie.
Do szkoły możemy przyjść tak, jak chcemy. Tylko teraz zadajmy sobie pytanie, czy my pokazujemy szacunek właśnie do tej drugiej osoby, do nauczyciela, do jej zawodu.
Jak na rozmowę o stroju, mam wrażenie, że jakoś dziwnie dzisiaj ubrałem. Coś się źle czuję w tym.
Ja też jestem ubrana inaczej niż zwykle.
No właśnie. Dobrze się dobraliśmy dzisiaj w takim razie.
No tak dzisiaj wstałam i tak sobie pomyślałam, że nie chcę mi się jakoś ładniej ubierać, więc po prostu narzuciłam dresy, bluzę i tyle. A jak tak, żeby było wygodnie.
Żeby było wygodnie.
U mnie elementem ubioru jest odkryty brzuch przeważnie i to dodaje takiej kontrowersji, przez co nauczyciele po prostu zwracają mi uwagę.
Bo na przykład jeśli jest tyle odkrytego brzucha, to nie jest źle i nauczyciele nic ci nie powiedzą, ani uczniowie, no ale jeśli masz na przykład bluzkę taką, a spodnie takie, no to już chyba trochę bardziej prowokujące.
I tu jest pytanie o granicę, no bo kto ma, jak z linijką to mierzyć, powinno być centymetrami opisana ta odległość?
Nie, no nie, ale no w starej szkole jak byłam, to nie mogłam mieć spódniczki krótszą niż do kolana.
Czy nauczyciele powinni na to zwracać uwagę?
Nie.
Dlaczego?
Bo to trochę nie ich sprawa, jak się uczniowie ubierają. Jeśli dorosły nauczyciel, mężczyzna mówi jakiejś, nie wiem, 15-letniej dziewczynie, że ubiera się zbyt wyzywająco, to trochę źle świadczy o nim, że myśli tak o dziewczynach, że są zbyt wyzywająco ubrane.
Ja się spotkałam w podstawówce właśnie z dużym takim jakby hejtem właśnie przez wygląd, bo wyglądam inaczej od innych dziewczyn. No jednak to był taki trochę problem właśnie, że wyglądam trochę inaczej niż na przykład nie ubieram się tak samo. Ale z czasem stwierdziłam, że to nie jest jednak warte tej mojej uwagi, że ktoś mnie wyzywa na przykład przez to i po prostu wyglądam tak jak chcę, tak, a nie tak jak ktoś mi każe na przykład, albo ludzie wyglądają dookoła mnie.
Ale to mi bardzo przykro, że coś takiego dzieci spotyka. Ale rozumiem, poradziłaś sobie z tym.
Tak. Rodzice mi pomogli, przyjaciele, ogólnie rodzina, nauczyciele też niektórzy byli zaangażowani w to.
Moja koleżanka była wyzywana za to, że ma trochę mniej pieniędzy i po prostu widziałam, jak to na nią też jakby źle wpłynęło i strasznie jakby, po prostu strasznie się z tego śmieli, że nie wiem, nie ma jakichś markowych rzeczy. Pamiętam, że ona dużo płakała, no ja jej pomagałam i po prostu no byłam z nią z tym. Pamiętam, że to była chyba druga, trzecia klasa podstawówki, więc jakby to też były takie młodsze dzieci.
Właśnie druga klasa podstawówki, dzieci śmiały się z braku markowych butów?
Większość osób wtedy z klasy trochę ją opuściło, ale ja na przykład byłam z nią. Pamiętam, że była taka sytuacja, gdzie ona po prostu nie wytrzymała i pobiegła do tej łazienki i ja po prostu poszłam tam za nią.
W podstawówce u mnie bardzo zwracali na włosy, na paznokcie, na ubiór, nie można było odkrywać kolan, ale potem nauczyciele przestawali zwracać na to uwagę. Ja zostałam przewodniczącą szkoły i trochę umorzyłam jakby ten zakaz.
Ale to jest świetny pomysł, jakby.
No, moja mama tak mi zawsze powtarzała, że jak tak, to zostań prezydentem.
Chcesz coś zmienić?
Ja bardzo dużo wtedy zmieniłam. Umorzyłam to, że nie trzeba było mieć innego koloru włosów, że można było zafarbować włosy na różowy, zielony. Dużo osób wtedy zafarbowało włosy. Paznokcie też można było nosić.
Dyrekcja była w niebo wzięta pewnie.
No, <laughs> dyrekcja trochę miała problem do tego, jakby walczyłam trochę z tym. Można było trochę już odkryć i normalnie się ubierać.
Powiem ci, piękna puenta tej całej historii. Bardzo ci dziękuję. Ekstra.
Dziękuję.